Cześć, siemano, witajcie. <laughs> Z tej strony Ciapek.
Nagry... Nagrywasz już?
No. A co? I pomocnik Sebix.
O, a to zajebiście.
No.
Tak. Ciapek oczywiście nie umie grać.
Mhm. No. <laughs> Ale ostatnio prawie przeszłem sam pierwszą noc.
No Pra... Prawie przeszłeś, prawie przeszłeś. Ta.
Dobra, jak to się teraz robiło? A, tak się zapalało światło, dobra. Ach, zapadło. Się skupić. Na pierwszej nocy, naprawdę. <laughs>
Pierwsza noc, Ciapek, pierwsza jest noc łatwa. Jak potrafisz grać. Jak nie potrafisz grać, to no. To może być różnie. Coś o tym wiem.
A ile razy przechodziłeś pierwszą noc?
Raz. <laughs>
A mogłem ci live'a dać, no ja.
Dobra, dobra, i tak nie oglądałbym.
Boże, ja latam tylko od drzwi do drzwi.
No na tym to polega, no.
Na łóżko nie muszę na pierwszej nocy, nie?
Tylko przysłuchuj się, czy tam ci nie od... Yy, no przydałoby się może tam spojrzeć.
Dobra. A, nic nie ma.
Bo nie pamiętam, jest tam jakaś szansa, ale to no. Jakbyś nie patrzył przez całą noc, to może ci wysrać chyba. Chyba.
Dobra. Druga godzina. A się stresuję, jakby była tragedia. Na drugiej jest już ciężej niestety. Nie wiem, może druga będzie w tym odcinku, jak się uda. Jak mi się zachce.
No jak nie jesteś debilem, to będzie. <laughs> Słyszałem to. Słyszałem.
Boże.
Jak
A słyszałem ją, ale nie zamknąłem drzwi.
tak.
Pff, ja to bym ładnie zmontował. <laughs>
Ja chuja byś zmontował, ja bym to, ja to zrobię ci lepiej. Bo ty nie umiesz, ty jesteś, no.
Dobra.
No, postaraj się nie zesrać, Ciapek. Polecam.
Bo w pierwszej nocy nie ma tego, yy, mm, Bonniego? Czy jest?
Są obydwoje.
Dobra, w której nocy mi... Która godzina była? Druga? Wyskoczyła, dobra. Przecież nie zawsze ta... Nie zawsze, no, to sam, to będzie tak samo, nie? Oj, ale... Co ja odwaliłem? Słyszałem ją, nie?
No to po kij, kurwa, ten.
Nie wiem właśnie.
Nie zamknął jej drzwi.
Poczekaj, którym się zamyka?
Bo jesteś głupi.
Shiftem, nie?
Yy, nie wiem. Shiftem, tak, shiftem.
Jo, shiftem, shiftem.
A co to było?
Jest druga. Ja się stresuję, jakby była, nie wiem.
Nie. Nie, nie jest druga.
Dobra, nie słyszę. Jest git. Boże, jak mi serce bije.
<laughs> Ciapek jest pusia.
No bo pierwszy raz nagrywam takie coś. Dobra.
Oj. O, dobra.
Dobra, jest trzecia.
Kurwa.
Idzie! Idzie, idzie! Zamykaj!
Proszę? Nie, chcę mieć.
Jak tam, Ciapek?
Nie! Nie. Słyszałem ją, zamknąłem drzwi, otworzyłem i się okazało, że nie poszła.
No jak tam idzie?
No i dobrze, bardzo jest pierwsza.
No. I tak trzymaj. O kurwa.
To jest inaczej, jak się, jak się doradza komuś, a jak się gra samemu.
<laughs> Ta. Jak ja grałem poprzednio, to żeś mi kurwa mlaskał.
<laughs> Oj, przepraszam. <laughs> Ale jest druga. Chyba Ciniak napisał coś na grupie?
Jest skup na grze, kurwa, a nie, kurwa.
Jestem skupiony. A co by się stało, jakbym stał przy jednych drzwiach i non stop świecił?
Yy, zdechłbyś prędzej czy później.
Dobra, czwarta.
No, nie spierdol tego.
Się postaram. <gasps> Kurde, misie.
Misie!
Nie mrugałem na nie. Gdzie?
Nie mruga, nie mrugałeś na nieco, kurwa.
No nie świeciłem na nie. Dobra, Bonnie szedł.
To się cieszę.
Piąta. Dawaj.
Aj, aj, aj.
Dobra, jest. Udało się.
No, Ciapek przeszedł pierwszą noc, ale kurwa sukces.
No, sukces. No to... Oj. Do zobaczenia w następnym odcinku. <laughs> Po i cześć.
No, no, Ciapek jest późny.